Zadowolony jestem, zadowolony jestem. Na pewno przejazd, przejazd jest jeszcze tam kilka elementów takich, które można, można poprawić. Aczkolwiek pierwsze miejsce są to też kwalifikacje, są to krakowskie slalomy, a jednocześnie kwalifikacje do Mistrzostw Europy, które odbędą się za, za dwa trzy tygodnie. No, pierwsze miejsce teraz narobiło, narobiło, narobiło zamieszania, zrobiło trochę, zrobiło trochę apetytu. Jest nas tam siedmiu zawodników, takich pretendentów, którzy, którzy walczą, którzy walczą i się tasują i, i z tej siódemki zostanie wyłoniona właśnie trójka zawodników, która będzie reprezentować Polskę na Mistrzostwach Europy tutaj w Krakowie.
Właśnie jak wspomniałeś, jest siedmiu takich mocnych zawodników, to chyba dobrze, że jest taka rywalizacja w naszym kraju w tej konkurencji.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo, bo, bo się to wszystko na pewno napędza, napędzamy się wspólnie i idzie to do przodu. E, tyle, że no, później ta czwórka zostaje w domu, nie? I, i w tym wypadku tutaj w Polsce na pewno to jest, to by było zadanie, ja bym przynajmniej tak chciał, zadanie Polskiego Związku Kajakowego czy Polskich Federacji generalnie, bo myślę, że tak jest w większości związków sportowych, żeby później to, to ta czwórka, która zostanie już w domu, tak z siódemki trzech jest, czterech, czterech odpada, żeby ta czwórka miała też jakieś szkolenie, bo, bo, bo tak jak mówię, no później znowu rok dwa czternaście, jeśli tamtych, tamtych trzech, którzy załapią się do kadry, będzie czuło, że jest jakiś, będzie czuło, że, że jest jakaś presja, jakiś oddech na plecach przeciwnika, to na pewno też, też to wpłynie na nich pozytywnie. No, taką rywalizację, dodatkowy stres, tego się nie da uniknąć później. To jest, to jest tak w zawodach, to jest, to jest sprawa ciężka, ale tego się nie da uniknąć w sporcie, w sporcie tego stresu, z tym trzeba, z czym trzeba się zmierzyć po prostu, nie? Najlepsi ci, którzy sobie, ci, którzy sobie radzą z tym, z tym stresem w, w sportowym, z, z tą rywalizacją, to, to, to potrafią zajmować czołowe miejsca. Dlatego chciałbym, żeby, żeby właśnie tutaj zadbali o tą, o tą pozostałą czwórkę.
Tutaj tor w Krakowie został nieco przebudowany. Jak ci się tutaj jeździ? Jak ci się podoba ten, ten tor?
E, tor został przebudowany, został skrócony, został skumulowany czy skupiony, skupiony spadek na, na torze. No jeździ, jeździ, jeździ się dobrze, no po dzisiejszych zawodach ja tutaj zawsze, zawsze w czołówce, w czołówce, jeśli chodzi o zawody międzynarodowe czy, czy, czy krajowe, w czołówce tutaj się znajdowałem. Jest, jest dobry, no szkoda, że tak, szkoda, że tak późno, bo mieliśmy ten tor, mieliśmy ten tor opływany i to była dla nas dla nas przewaga. Trochę było, było e, można skorzystać z tego na zawodach. E, Przebudowane to zostało tam ze względów technicznych na, na w ostatnim momencie, w ostatnią chwilę. No i ten tor jest teraz dla każdego, dla każdego nowy, a, a jest tak w slalomie kajakowym, że jak zawody są rozgrywane na przykład w Niemczech, w Francji czy gdziekolwiek w jakimś innym kraju, to tam e, zawodnicy z tego kraju mają ten tor naprawdę, znają jak własną kieszeń i, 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 i korzystają z tego. Widać, że tam, tam po prostu im wyjątkowo dobrze idzie, nie? A my tutaj wszyscy będziemy startować, mówię, od zera, nie?
Mistrzostwa Europy za trzy tygodnie to jeszcze trochę czasu zostało. Tutaj czy ty, czy twoi koledzy z kadry, zależy kto pojedzie, możecie chyba się zapoznać, będziecie chyba tu trenować i zapoznawać się z tym torem.
Tak, tak, no to na pewno jest e, trzy tygodnie, no trzy tygodnie, to my tutaj, e, no trzy tygodnie to jest dużo i mało czasu, bo teraz już tak naprawdę nie będzie takich treningów, myślę, e, objętościowo dużych, tylko to będą treningi takie bardzo krótkie, po godzinie czasu, kilka spływów, e, gdzie nawet mogę nie zdążyć wskoczyć na wszystkie te cofki, wszystkich, z wszystkich tych e, przeszkód wodnych e, skorzystać. A mówię, no też inni już teraz zaczną się, znaczy inni e, obce, obce e, kraje, Słowacy, Czesi, Włosi, Niemcy e, zaczną przyjeżdżać i oni, oni też równo z nami już będą tutaj te dwa tygodnie, trzy tygodnie do, do Mistrzostw Europy, więc, więc no, będą mieli to wszystko już, już opanowane równo z nami, no. Aby była, była możliwość zrobienia przewagi.